Ta historia zdarzyła się naprawdę w Biedronce 12 listopada 2014 roku. No co? Student nie ma łatwo. Halo?
Dzień dobry, czy mógłby pan przerobić certyfikat?
Słucham?
No zrobić, żeby był na inną osobę.
A o jaki certyfikat chodzi?
No certyfikat, no, te testy DNA.
Słucham?
No, żeby zeskanować z internetu i na przykład, no, zmienić nazwisko.
Proszę pani, czy pani sobie zdaje sprawę, że fałszowanie dokumentów jest karalne?
Tak, tak, ale to tylko dla mnie tam, dla pokazania.
Pani co, ja bardzo przepraszam, że ja tak powiem, ale czy pani ma mnie za jakiegoś idiotę? Bo... Proszę mnie więcej już nie wkurwiać, dobrze? I życzę miłego dnia, do widzenia. Tak, moi kochani, niektórzy ludzie są po prostu popierdoleni i mają nasrane we łbie. Ja bardzo serdecznie pozdrawiam panią Sylwię. No, bo jednak przykro mi, ale numer telefonu dla niektórych wystarczy, żeby gdzieś tam poznajdywać ich w internecie. Tak. I rada dla wszystkich, nie próbujcie robić w chuja świata, nie wiem, fałszować dokumentów i nie wiem. Mam nadzieję, że każdy, kto się, nie wiem, zajmuje trochę jakimiś takimi rzeczami i dostaje takie telefony, zrobiłby podobnie, że nie zgodziłby się. Miłego dnia. Cześć.